Z tej strony Oli i dzisiaj zagramy sobie w grę, którą... O, ale to nie mogę. Kurde. Którą trzeba latać. Zobaczycie, jak powoli polatam. Bo to kiedyś grałem na tym koncie i zobaczcie, jak powoli latam. To jest piękne. Ulepsza się tu gdzieś. Właśnie dostajemy tutaj nagrody, na przykład spina. A co to daje właśnie? No, nigdy tego chyba nie miałem. <gasps> No nie gadaj. Dopiero zacząłem. Dopiero zacząłem. Wejdziemy do upgrade'u. Dobra. Zobaczcie, jak wysoko będę leciał. Nie. Wow. Ten pet mi tyle dał. Zobaczcie, co on mi daje. Milion już, kurczę, to sobie dopiero zacząłem grać. No to mega wstęp. 2 miliony. 3 miliony. 3 miliony, a dopiero zacząłem grać. No, no patrzcie na to. 3 miliony. Dopiero zacząłem grać, nie? Potwierdźcie to. Coś niesamowitego, nie? 12 tysięcy. Tutaj, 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 tutaj będę spamił. 16 tysięcy. 16 tysięcy. 1000, 1000. Zobaczcie. Już nie mam kasy. Polecimy na 4 miliony albo 5? Myślę, że tak. I tu. Co się stało? O. Dobra, tego nie było pierwszej próby. Milion. 1 300 000, 500 tysięcy, 600. Dobra, dobra. 2 miliony. To uda się na 5. Mi polecieć. Jest już 3. No nie, nie uda, bo już ląduje. Dobra, lepiej niż było, nie? A 5 się nie udało, choć się zagotowało, no. Kupujemy, czy możemy gdzieś dalej polecieć, bo mam milion. Co się dzieje? Patrzcie na to, co ja robię, nie? Co ja robię?
No co jest? Raz mi wychodzi, raz nie. Trzeba podskoczyć tu. O, jest. Okay. Pierwszy milion. 2 miliony. 3 miliony i nie opadamy. Znaczy zaczynamy już. 3, 4. Dobra, 4. Jest. Udało się zgadnąć, bo 4 albo 5 powiedziałem. Po co mi to jest, jak ja mam takie kasy za to? Taką kasę. Właśnie pytacie mnie, dlaczego mi nie lepiej kupić takiego nubka? Tylko takie pety wylatują, kurczę. Oczywiście, że kupię. Muszę jeszcze raz polecieć. No oczywiście, że kupię. Pierwszy milion, 2 miliony, 3 miliony, jak długo? <laughs> 3 miliony i opadamy znowu powolutku. 4. 4 miliony, dobra. Nie kupuję już, żeby dalej lecieć. Kupię później. 2 miliony. Kup jednego. Ja kupię odrodzenia. Kupię odrodzenia? Jak kupić tyle birfa? Hm. A speeda 2000 muszę mieć. Chyba. Proszę. Nubek. <clears throat> Lecimy. Chyba udało mi się. Gdzie się kupuje speedka? Ej, zobaczcie, bo tu był taki efekt kiedyś, że mogę patrzeć, co robią inni ludzie. Ale już chyba tego nie ma. No nie ma tego. To chyba sensu. 4, 5 milionów, nie? 5 milionów. Ja chcę zrobić to odrodzenie. Choć, no wiecie, no chcę zrobić. Ale to jest trochę takie.
W sensie chcę zrobić, ale nie wiem, czy mi usunie wszystko. Kupuję. O, petów mi nie usunęło. To! To dobrze. Dobra. Zaczynamy. Powoli. No. Patrzcie na to, nie? Zero coinów. Jedna szybkość i lecę na milion. Kurczę. Co to jest, nie? Dobrze, że ja w ogóle to nagrywam. Co to jest? Co to jest? 3 miliony, nie? A zrobiłem rebirfa. Mogę rebirfę robić w nieskończoność. Będę najbogatszy. A dopiero zacząłem grać w to. Nie? Zacząłem grać w to 6 minut temu. Patrzcie. Panie. Okej, już nie mogę. Patrzcie na to. Tyryrym. Pierwszy milion. Pierwsze 2 miliony. 3 miliony. 3 miliony i opadam. No nie gadaj. 4 miliony i opadam. Ha. Jezus. Ile ja zarabiam? No powiedz mi. Ile? Ile? Dobra, lecimy dalej. Dobra, bez cięć, bo już 3 miliony są. I zaraz będą 4. No i się opada. A sorry, że tak cicho, bo nie byłem obok mikrofonu. O, sorki. 5 milionów? Otwieramy kolejną paczuchę? Otwieramy. No. Musimy. Dobra. Kto chce otwierać paczę? To tam będą lepsze chyba. Tam będą lepsze paczuchy. Tu będą lepsze. Tu będą lepsze, nie? 25 milionów, otwieram to. Idę tylko 25 razy muszę skoczyć. Znaczy nie 25 razy, tylko teraz już 23 razy. <laughs> A co się nie robi dla dobrych paczek? Ja wam skrócę. Dobra, widzowie, odpaliłem to, że samo mi chodzi i skaczę, a ja już mam 15 milionów. Wpadłem na taki pomysł, że otworzę to jajko i jak mi wypadnie coś dobrego albo złego, to zrobię rebirfa. Dobra, luz luzem. Właśnie mam już 23 miliony. 23 i te miliony przeznaczę na paczkę, nie? Jestem głupi. Wiem. Najlepszą paczkę. Kup jedną.
I co wypadnie? Proszę coś dobrego. O, cik. On daje 1000. Lepszy jest. Okej, i teraz możemy zrobić rebirtha. Cyk. A nie. A nie, nie mogę. Dobra, to się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Nara.